Czym jest lęk? Towarzyszył mi od dzieciństwa i nierzadko zdarza mi się go odczuwać w dorosłym życiu. Z wiedzy powszechnej wiemy, że lęk jest nieprzyjemnym stanem emocjonalnym związanym z przewidywaniem nadchodzącego z zewnątrz lub wewnątrz organizmu niebezpieczeństwa. Często objawia się jako niepokój lub uczucie napięcia. W odróżnieniu od strachu, który jest związany z zagrożeniem zewnętrznym, na przykład ktoś nam grozi nożem, lęk jest procesem wewnętrznym. Lęk u mnie pojawiał się bardzo często, gdy nakręcałam się przez negatywne myśli i popadałam w czarnowictwo, a im więcej myślałam, tym bardziej odczuwałam lęki. I nie pomogły mi pozytywne myśli, mimo że często ich stosowałam. Dlaczego? Otóż lęk wywodzi się ze schematów poznawczych, które tworzą nasze przekonania w dzieciństwie. I tak w lęku możemy zobaczyć schemat pesymizmu. Koncentrujemy się na negatywnych aspektach życia i minimalizujemy te pozytywne. Skupiamy się na negatywnych szczegółach, martwimy się porażkami, nawet jeśli obecnie jest dobrze. I tak było też u mnie. Mimo stosowania pozytywnych myśli, afirmacji, zawsze odzywał się we mnie wewnętrzny głos: to się nie uda, nie dasz rady. I moje myśli stawały się coraz bardziej natarczywe, bardziej negatywne i budziły we mnie lęki. Zamartwiałam się po prostu o wszystko. Aż pewnego dnia przeczytałam gdzieś, że nasz umysł jest jak komputer. Lubi szukać odpowiedzi. Więc zaczęłam pytać samą siebie, skąd te lęki się pojawiają? Kto u mnie w rodzinie miał taki silny wpływ do zakodowania we mnie takiego schematu? I w ten sposób doszło do mnie, że te lęki, które u mnie się pojawiały, były zaszczepione przez moją babcię, z którą mieszkałam w dzieciństwie, która zawsze się zamartwiała o wszystko. I to zostało we mnie zaszczepione. Teraz, gdy zdarzają się takie chwile, kiedy odczuwam lęki, zadaję sobie pytanie, w jakiejkolwiek sytuacji zadaję to samo pytanie, a jakie są fakty? I staram się je zapisać. Mam wewnętrzne odczucie, jakby mój umysł w tym właśnie momencie zatrzymał napływające myśli i szukał odpowiedzi.
realnych. I to też powoduje, że się uspokajam i patrzę realnie na daną sytuację. A co za tym idzie, motywuje mój mózg do szukania kreatywnych rozwiązań. Więc jeśli masz napływające myśli, natarczywe i negatywne, które budzą w tobie lęki, zadaj sobie to proste pytanie, a jakie są fakty? I zobaczysz, że większość tych pesymistycznych myśli i odczuć powoli zacznie odchodzić, bo pojawią się odpowiedzi. A najczęstszą przyczyną naszych lęków jest brak informacji. I tak na przykład, gdy boimy się egzaminów, nie wystarczy mówić sobie nie bój się, dasz radę, bo mimo powtarzania tego zdania i tak będziesz się bał. Ja sobie powtórzyłam kilka razy, bo kilka razy miałam egzaminy i zawsze czułam lęk. Okej, to jest normalne, że czuję lęk. Jednak przygotowałam się do egzaminu i wiem, że sobie poradzę. I zdawałam. Zdawałam ze spokojem. Zaakceptowanie lęku w sobie spowoduje, że emocje odpuszczą. Powoli może, ale odpuszczą. I w każdej sytuacji, w której się znajdujemy, takiej lękowej, gdzie mnóstwo natarczywych myśli się pojawia. U mnie często jest to w trosce o moje dzieci, o rzeczy bieżące, jak zapłacenie rachunków, jak dojazd do pracy. Nieraz lęki się pojawiają, ale zawsze pracuję z tym pytaniem, a jakie są fakty? I gdy na przykład mój syn nie odbiera telefonu albo córka, to wcześniej się bardzo zamartwiałam, co się stało, może coś się stało i oczywiście scenariusz czarnowictwa był gotowy. Natomiast zaczęłam pracować z pytaniem, a jakie są fakty? Być może poszedł spać, być może jest zajęty, zadzwoni później. I tak było też w realu. Odzwaniał i mówił, że nie mógł rozmawiać albo że spał. To samo z córką. Więc zanim popadniemy w widzenie wszystko w czarnych barwach, lepiej zaufać mózgowi, zadać pytania i zapisywać odpowiedzi.
Damy sobie więcej spokoju i więcej realnych odpowiedzi na to, co jest wokół nas i czy czasem w naszym umyśle lęki nie pojawiają się ze spraw związanych z przeszłością. Ale każdy z Was będzie wiedział, czy rzeczywiście jest realne zagrożenie, czy to tylko w Waszych głowach. Cześć.